Tutaj Mili.
Monka, e, siema. E, my będziemy teraz, sorka, że to jest ten odcinek e, po tym odcinku, który mówiliśmy, że to będzie dwadzieścia cztery godziny. Sprawdzimy to, ale...
Ale patrzyliśmy, chcieliśmy zobaczyć ich zachowanie i one, jakbyśmy je zostawili na dłużej, one chyba byli na dwie godziny.
I były tak dwie, trzy godziny jakoś tak. E, no i po prostu one się już zrobiły teraz e, już mega twarde. Pierwszy różowy slime. Ogólnie coś takiego.
Bez folii.
Bez folii. I patrzcie, to są, to jest jak sorbet malinowy.
No, znaczy oczywiście można kogoś sprankować.
Ale to nie jest dobry pomysł, żeby ktoś jadł. Um, tylko niech ten ktoś najpierw poliże ten sorbet, bo po prostu...
Nie no, ja bym się nabrała.
Ja, ja też, bo po prostu to wygląda przepysznie. Szczególnie, że ja bardzo lubię malinowy, maliny i malinowe lody.
Poczekaj, mogę trochę do, do ręki?
To są moje ulubione.
I zanim to jest zamrożone, to fajnie bardzo się tym bawi, ale jak to się odmrozi, to już będzie tak jak wcześniej chyba.
No, nie wiadomo. Jak na razie może...
Pachnie z- dalej pastą.
No, pachnie dalej tam pastą. Chociaż ja bym chciała, żeby to był taki sorbet.
Mm, pycha sorbet.
Patrzcie, to jest takie mega giętkie, jakby nie giętkie, takie mega jakby klej, nie kleiste.
Mogę na chwilę? Patrzcie, widzowie.
Patrzcie, to jest takie, takie jak sorbet malinowy, taki twardy sorbet.
Mogę? No patrzcie, kto by się nie nabrał, przecież to... Znaczy, zanim zjecie takie coś, no to zawsze najpierw powąchajcie.
Um,
Bo chyba nie chcecie się otruć. Dobra, tak wygląda.
jeżeli macie w zamrażarce lody, tak samo zamrożone, to po prostu powąchajcie, które to które. Bo to się, to się zaczyna roztapiać.
Dobra. Y...
Poczekamy może z pięć minut. Poczekamy, aż to się roztopi. A za ten czas... Yy...
Pokażemy drugiego slajma z folijką.
Popatrzcie, tutaj się, tutaj się mocno te boki przykleiły. Mega mocno.
No tak, no. Dobra, zostaw go, pokazujemy kolejny.
I... Ojeju, Mario.
Ja go pokazuję.
Dobra, a ja tego tutaj...
Dobra, więc to jest... Ale ciszej trochę, bo nie będzie słychać. Y, więc to jest kolejny slajmik. Y, to jest ten z folijką. I go otwieramy. I patrzcie, jak on wygląda. Przecież to wygląda cudnie. To jest pianka normalnie.
Yy, to jest taki slime, że u góry jest pianka, a na dole po prostu jest slime taki.
A na dole... Mogę, mogę wziąć łyżkę jakąś?
Wow, wow, to jest takie mocno zamrożone. Jak się tam wtyka palec, to to jest...
Czekaj, ja mam łyżeczkę. Czekaj, nie, nie rób tak, nie rób tak.
To jest czyste... Mmm.
To... Wow.
To jest czysta po prostu satysfakcja.
Wow.
Radzę wam coś takiego zrobić. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to go koniecznie zobaczcie. Będziecie widzieli, jak coś takiego zrobić.
Idę po moje rzeczy.
Chwileczkę. Tata, my nagrywamy. Na YouTube'a. E, dobra, sorry. E, tak. No i to jest właśnie ten slime, który nam się co prawda...
To wygląda jak wata cukrowa.
Ojeju.
Jak, albo jak rozpuszczone pianki.
Mamy sorbet malinowy i watę cukrową.
Pianki.
No kto by tego nie zjadł? O, patrzcie, na tym sorbecie malinowym to się zaczęły robić takie grudki kleju.
I tego się tutaj nie da chyba oderwać, a nie da się.
Znaczy, z tego już na pewno nam slime nie wyjdzie, no ale powiedzcie, że to wygląda fajnie.
Ale to jest super. Może spróbujemy to jeszcze zamrozić. Spróbujemy to zamrozić w takiej pozycji. Jeszcze. Yy, no więc, no.
Ale bardzo podoba mi się ten efekt, bo on wygląda w sumie trochę jak lody smerfowe, popatrzcie sobie.
<laughs> A tak sorbet.
No dobra, może zamiana?
Spok.
Ten w ogóle slime nie brudzi, więc może z tego wyjdzie nam jakiś piasek kinetyczny, bo...
Wow, właśnie. Możemy go sobie co chwilę zamrażać i... A ten slime ma takie grudki.
Patrzcie, no...
Ten jest najlepszy po prostu. To jest, to jest cudo. Może to przez te też farby? Nie wiadomo.
Nie no, przez farby nie, na pewno.
Tutaj...
Ale to na pewno przez to, że tu dodaliśmy za dużo pianki.
No. I, za, i ten, i, i, i daliśmy, tutaj nie daliśmy y, do soczewek. A tutaj daliśmy do soczewek.
No.
Płyn. No i ogólnie ten slime jest o wiele lepszy.
To jest trochę zimne. Jakby to było ciepłe, to ja bym chętnie się to wzięła do rąk, bym se pozgniatała, no ale jest strasznie zimne. Ale to serio, jak piasek kinetyczny albo sorbet, naprawdę.
Właśnie polecam wam coś takiego zrobić. Oba są fajnym efektem. I my, te, my teraz y, będziemy za, za niedługo będziemy robić, jak ten odcinek skończymy, to od razu zrobimy odcinek y, y, kilka faktów o nas.
dziesięć fa- kilka faktów o nas.
Nie wiadomo jeszcze ile ich będzie. Y, może zrobimy tytuł dziesięć faktów o nas, no nie wiemy.
Ilekolwiek. Po prostu damy fakty o nas. No nie wiem jak to.
Tak, wymyślimy jeszcze, bo wy macie jeszcze dużo faktów, o których na, o nas nie wiecie.
Wymyślimy. Możecie spytać się w komentarzach oczywiście.
To zrobimy drugą część. O kurde. <laughs> Sorka.
Ten slime, bardzo go, on, go odklejam od tej miski.
Ja też już go już go odkleiłam.
Ej, pokaż go tu bardziej, bo tu jest kamera.
Fuj, ble, ja już tego nie dotykam.
Ale weź tam się rozmieszać.
Rany święty.
Ja się teraz tym bawię.
Dobra, y, tak, to wiecie co, ja was na chwilę zostawię y, z nią.
Idziesz go dać do zamrażarki.
Tak, ja idę go dać do zamrażarki, bo to jest lepszy efekt.
My...
Dobra, idzie, a nie, jeszcze folia.
A no folię. Może daj nową lepiej.
Nie, nie trzeba.
I w ogóle nie dawajcie do lodówki, tylko do zamrażarki, bo będzie szybciej.
Zam- właśnie, właśnie. Będzie szybciej i będzie lepszy efekt na pewno.
Co, ciekawe, co by się stało, jakbyśmy tego też zakryli.
A co by się stało, gdybyśmy, a gdybyśmy dali do mikrofalówki?
Tego?
Nie któregokolwiek.
Ej.
Ale to zrobimy potem, nie w tym odcinku. To będzie całkowicie inny odcinek, bo to jest całkowicie inny temat.
E, no więc chyba możemy już zakończyć ten odcinek, bo znacie już efekty.
Jezus Mario. Więc, yy, dobra, to więc pa, pa. Dzięki, pa.
Pa!